Sportowy samochód, ogromna moc, masę koni, duże zaciski, duże tarcze. Jak sobie z tym wszystkim poradzić? Zapraszam Was na 27 odcinek programu FelgoZnawcy, w którym przyjrzymy się bliżej feldze Japan Racing Model SL01. Siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w to niedzielne popołudnie na moim kanale na YouTube. Dziś, jak wspomniałem wcześniej, świetna propozycja dla tych, którzy mają tak zwaną przysłowiową ciężką nogę i szukają felgi przede wszystkim lekkiej i bezpiecznej. Japan Racing Model SL01 myślę, że będzie świetnym wyborem. Dlaczego? Na samym początku powiedzmy sobie o rzeczy najistotniejszej, czyli metodzie produkcji. Model ten wyprodukowany jest metodą FlowForm, która, jak wiemy, ma na celu zredukowanie wagi, co bezpośrednio wpływa na komfort jazdy, dynamikę, przyspieszenie, drogę hamowania i co najważniejsze na masę nierestaurowaną samochodu. Ponieważ czym ona jest niższa, jak wiemy, tym lepiej dla naszego zawieszenia. Mówi się o tym, że felgi wyprodukowane metodą FlowForm są aż o 20% wytrzymalsze na uszkodzenia mechaniczne od obręczy produkowanych standardowymi metodami. Atutem tego koła jest możliwość personalizacji, czyli inaczej rzecz ujmując, ten model felgi możemy dobrać do naprawdę wielu modeli aut. Podajesz nam model, rok i moc samochodu, a my dobieramy wtedy odpowiednie parametry, szerokość oraz offset. Dlaczego na samym początku wspomniałem o autach sportowych? Ponieważ model ten posiada tak zwany efekt odwróconego concave, czyli ramiona felgi wyprofilowane są na zewnątrz, dzięki czemu mogą pomieścić olbrzymie zaciski, tarcze, które posiada nasz samochód. Kolejną bardzo ważną rzeczą, na którą generalnie nie zwracacie uwagi przy wyborze felg aluminiowych, jest możliwość zakupu na pojedyncze sztuki. Jeśli jesteśmy uczestnikami zdarzenia drogowego bądź kolizji, która wyeliminuje naszą felgę do dalszej eksploatacji, oczywiście mamy możliwość dokupienia sobie takiej sztuki. W każdym zakupionym komplecie znajdziesz zestaw montażowy gratis, śruby bądź nakrętki, pierścienie centrujące, o ile są wymagane, i oczywiście zawory, niklowane bądź czarne. Zastanawiacie się teraz, jak ona jest wykonana, ile waży? Zerknijmy. Felga jest w kolorze Matt Bronze, jej wielkość to 19 na 8,5. Tutaj fajnie widać właśnie ten efekt odwróconego concave, czyli ramiona są wyprofilowane na zewnątrz. Dzięki temu właśnie pomieszczą duże zaciski, jakie posiadamy w samochodzie. Środkowy dekielek jest metalowy w kolorze felgi, a jakość wykonania, zerknijcie sami, według mnie jest naprawdę bardzo dobra.
Szybki wgląd jeszcze na wnętrze tej felgi, ale tutaj wszystko również starannie wykonane, domalowane. Zerknijmy na Max Load, 690 kg na felgę, model SL01, certyfikaty oczywiście Wheelie Via, które dopuszczają tą felgę do poruszania się po naszych drogach i oczywiście wielkość 19 na 8,5. I wrzucamy ją na wagę, która pokazuje 9 kg. Naprawdę bardzo lekkie koło. Konkawu, a inaczej wklęsłości, można powiedzieć, ta felga nie ma jakiegoś dużego, ale jak mamy ją na celowniku, to wypadałoby sobie zmierzyć. Tak też właśnie robimy. Jej wklęsłość wynosi 4,3 cm. Przypomnijmy wielkość 19 na 8,5. Model SL01 znajdziesz na naszym sklepie smrims.pl. Produkowany jest on od 17 do 20 cali w różnych rozstawach, w różnych szerokościach, dopasowany do Twojego samochodu. Jeśli nie wiesz, jakie dobrać parametry, skorzystaj z linku, który znajdziesz pod filmem, wypełnij formularz, a przygotuję ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb. Jeśli masz jakieś pytanie dotyczące modelu SL01, pozostaw komentarz pod filmem, a postaram się jak najszybciej na niego odpowiedzieć. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę i subskrybujesz kanał. Widzimy się już w następną niedzielę. Pozdrawiam Was, cześć!